Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, świat się zmienia na naszych oczach. No i oczywiście jest to nie tylko kwestia pandemii koronawirusowej, ale przede wszystkim rozwija się rynek, rozwijają się technologie, które dostosowują się do zmieniającej się rzeczywistości. I właśnie o tym oraz o nowych metodach płatności chciałem porozmawiać z naszym gościem, panem Mikołajem Bobińskim, który ma stanowisko Sales Director Poland and Baltics w Ingenico Group. Dzień dobry, Panie Mikołaju.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Mikołaju, podstawowe pytanie. Potrzeba integracji finansowej. Co to znaczy i generalnie z czego to wynika? To potrzeba oczywiście.
Tak, to może użyję przykładu, bo wyobraźmy sobie, że jedzie pan do Stanów, chciałby pan wypożyczyć w jakimś stanie środkowym samochód, daje pan kartę do płatności i jest pan przyzwyczajony, że zaraz będzie terminal płatniczy, gdzie bezzbliżeniowo pan zapłaci za tą usługę, a tu wyjmuje panu maszynę do kserowania pana karty płatniczej Expedient. No, jest pan zszokowany. Oczekuje pan jako konsument, że będzie pan miał taką samą usługę zarówno w Polsce, jak i w innych miejscach na świecie. No i w związku z tym jest potrzeba integracji finansowej. Banki światowe chciałby i instytucje światowe finansowe chciałyby zarabiać na klientach nie tylko ze swojego regionu. W związku z tym muszą się zintegrować. Z drugiej strony konsumenci chcą za takie usługi zapłacić. Przykładów tego jest multum. Może to być też przykład na przykład płatności WeChatem w Chinach, czyli terminal płatniczy w Polsce powinien móc autoryzować płatność za pomocą kodu QR, który pan w telefonie by użył. Wymaga to integracji finansowej pomiędzy instytucjami finansowymi w Polsce i na przykład w Chinach.
Jak bardzo mogą się różnić ogólnie te metody płatności? Czyli na przykład właśnie tutaj mówimy o WeChacie w Chinach, mówimy tutaj o terminalach płatniczych w Polsce. Jak bardzo one mogą się różnić i jak bardzo one mogą po prostu wymagać potrzeby tej integracji?
Znaczy tak, mogą się różnić tak jak przede wszystkim różnica kulturowa, bo w różnych miejscach różnie kulturowo podchodzimy do sposobu płatności, do tego, jaka jest też bariera technologiczna pod względem historycznym. Używając tej sytuacji ze Stanów, tam najwcześniej używano kart płatniczych. W związku z tym ta potrzeba zmiany była jakimś ciężarem. Legacy to technologicznie się nazywa. Jednakże u nas, gdzie płatności powiedzmy weszły w latach 90., Od razu weszliśmy w nowy strumień, czyli płatności zbliżeniowych. Łatwiej nam było się zaadaptować. Aczkolwiek w ogóle społeczeństwo polskie na tle społeczeństw innych światów jest bardzo skierowane na nowe technologie. Na przykład znany mi przykład, że jeżeli chodzi o rynek telewizorów smart, czyli podłączonych do internetu, pomimo tego, że średnia cena telewizora w Polsce była 2 razy niższa, to jeżeli chodzi o odsetek tych telewizorów podłączonych do internetu, u nas był on największy w Europie, więc jesteśmy społeczeństwem, które lubi nowości, lubi technologie, więc w płatnościach też się tak zachowujemy.
A jak obecnie wygląda napędzanie nowych technologii, jak również innowacji?
Dzisiaj, szczególnie w czasach pandemii, łatwiej nam jest zapłacić w sklepie kartą płatniczą, na przykład poprzez bank w Panamie czy walutą z Ameryki Południowej, niż do tego sklepu fizycznie się dostać, bo mamy limity osób, jakie mogą w sklepie przebywać, więc nowe technologie i innowacje dzisiaj mogą wpływać na to, że w ogóle możemy funkcjonować i że udział spadku PKB poszczególnych gospodarek może być zminimalizowany. Przykłady nowych technologii, telemedycyna. Jeżeli chodzi o usługi zdrowotne, jest teraz jedną z podstawowych i przeżywa boom, jeżeli chodzi o świadczenie usług. A przechodząc na rynki finansowe i innowacje w rynkach finansowych, my podążamy za trendami światowymi. Takim trendem światowym jest na przykład, że korzystamy z cyfrowych asystentów, czy Alexa, Amazona, czy Siri w iPhone'ie, czy Google Assistant. I też chcemy za ich pomocą realizować usługi finansowe. I to na pewno jest strumień, który będzie strumieniem rosnącym, to znaczy płatność za pomocą cyfrowych asystentów, a co zarazem idzie, autoryzacja za pomocą tych cyfrowych asystentów. Najbardziej naturalna byłaby głosowa. Dzisiaj nie znam takich przypadków, aczkolwiek już Face ID jest sposobem, który technologicznie jest możliwy do autoryzacji i jest wtedy możliwy także poprzez asystenta głosowego. Możemy tak korzystać z płatności. Nazywamy to social commerce albo voice commerce. To jest trend, który wiąże się z trendem ogólnym, a do niego muszą płatności też się dostosować. Ten, kto się dostosuje pierwszy, zgarnie nową rzeszę klientów.
No właśnie, w jakim kierunku zmierzamy, patrząc pod uwagę te technologie, innowacje, o których Pan wspomniał? Widzi Pan jakiś taki trend, który się po prostu coraz mocniej i mocniej rozwija, jeżeli chodzi o nowe metody płatności?
Tak, widzę. I on nawiązuje do tego, co powiedziałem na początku, czyli do tych asystentów, bo w czasach pandemii jesteśmy zmuszeni być w domu przez legislację i w czasach pandemii chcemy korzystać jak najbardziej z technologii, które są w domu. Jedną z tych technologii to jest smart home. Dzisiaj ten rynek to jest 53 miliardy dolarów. Ten rynek smart home, żeby użyć przykładu, jak wchodzi w płatności, no to mówiliśmy o tym asystencie, a teraz wyobraźmy sobie, że ten asystent jest na drzwiach naszej lodówki. Na drzwiach naszej lodówki jest ekran, do którego i głośnik, i mikrofon. Możemy mu wydawać polecenia, a co zarazem idzie, możemy też dokonywać zakupów i nie stać w tej kolejce w tym rzeczonym sklepie, o którym mówiłem, tylko poprosić, żeby kurier nam dostarczył produkty spożywcze do domu. Więc jeżeli chodzi o nowe technologie, to uważam, że smart home będzie technologią, która będzie drivowała, będzie powodowała, że będą płatności poprzez asystentów i my będziemy z nich korzystać. I świat IoT, czyli nasza inteligentna lodówka, nasz telefon i nasz terminal w sklepie będzie połączony w jedną wielką całość, w jeden ekosystem. 90% zasobów finansowych na świecie i obrotu finansowego na świecie, jaki jest dzisiaj realizowany, nie jest materialny. I ten trend się powiększa. To powoduje, że musimy w każdym obszarze i też w tym obszarze domowym być coraz bardziej cyfrowi, a coraz mniej fizyczni. My jako Ingenico także próbujemy te trendy realizować. Jednym z tych jest też platforma Android, czyli platforma, którą możemy spotkać między innymi na naszych telefonach i ta platforma jest na naszych terminalach, czyli coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni z naszego telefonu, taki wygląd, taki sposób korzystania jest dostępny także dzięki Ingenico przy płatnościach.
A proszę powiedzieć, jak klienci przyjmują te nowe technologie, zwłaszcza jeżeli mówimy o e-commerce? Czy klienci przyjmują je tutaj z pewnym zainteresowaniem, czy też z pewną obawą? Bo tutaj też pamiętajmy, że oczywiście świat się rozwija, nowe technologie się pojawiają, natomiast tu w tym wszystkim może być obawa odnośnie naszej prywatności, ponieważ jakby coraz więcej jakby naszych danych trafia, staje się po prostu cyfrowe i gdzieś mogą jakby paść, no też, no nie bójmy się tego słowa, też mogą być w pewien sposób manipulowane, co też chociażby pokazało pewne afery z ostatnich lat.
Tak. Znaczy jakby ktoś 20 lat temu powiedział nam, że przekażemy swoje predyspozycje zakupowe, swoje grono znajomych i swoje dane osobiste za darmo jakiemuś portalowi, to pewnie byśmy wyśmiali taką sytuację, a dzisiaj jest to fakt. I nawiązując do bezpieczeństwa i płatności, oczywiście z jednej strony jest to jakaś obawa, a z drugiej strony jest to wygoda i jest to zawsze taki porównanie, co nam daje pod względem wygody, a co nam zabiera pod względem bezpieczeństwa dane rozwiązanie. I myślę, że dobrym przykładem są tak zwane wearables, czyli na przykład zegarek. 7% Polaków dzisiaj posiada smartwatcha, czy jakieś urządzenie, które jest nie telefonem i pozwala korzystać z elektroniki. I za pomocą takiego na przykład zegarka bardzo łatwo jest płacić, bo nawet jak biegamy, uprawiamy jogging, mamy go przy sobie. I pomimo pewnej obawy, wygoda zwycięża. No i to jest to. Z drugiej strony świadomość konsumentów, w jakich celach są wykorzystywane ich dane, jest coraz większa i pozwala nam to zarówno legislacja, jeżeli chodzi o prawo, czy to europejskie, czy to lokalne, ograniczać dostęp do naszych danych, jak i same systemy finansowe pozwalają zwiększać bezpieczeństwo poprzez wrzucanie limitów, poprzez na przykład informacje, z jakich obszarów geograficznych może być przeprowadzona transakcja. Więc kontrola konsumenta nad bezpieczeństwem jego danych i bezpieczeństwem transakcji się zwiększa. I też na pewno to przyspiesza ten trend, jeżeli chodzi o standardy bezpieczeństwa, brak obaw o standardy bezpieczeństwa przy transakcjach elektronicznych i nowych technologiach e-commerce'owych. To, co w e-commerce jest ważne, to jest słowo omnichannel, czyli oczekujemy podobnego doświadczenia od danego dostawcy, od danego brandu, zarówno w punkcie fizycznym, jak i w online. I to samo dotyczy rynku finansowego, czyli potrzebujemy mieć możliwość zarówno przy fizycznym dokonywaniu płatności, na przykład w banku, podobną łatwość albo i większą w e-commerce. Na to pozwalają platformy Ingenico, na przykład platforma androidowa, o której wcześniej wspomniałem, że może łączyć to, co my dzisiaj mamy w telefonie z terminalem, że znamy to środowisko, jest nam ono znane. Z kolei ten terminal w tym terminalu jest podobna kolorystyka i podobne funkcjonalności, jakie widzimy w banku. Więc jeżeli pyta Pan o bezpieczeństwo, coraz większa jest kontrola nad tym, jak jesteśmy widoczni w sieci, jak bezpieczni możemy być.
Ja jako konsument mogę tą kontrolę zwiększać bądź zmniejszać ze względu na mój stopień wygody. A z drugiej strony też jest coraz większa świadomość, jak można tym kontrolować.
Bezpieczeństwo to jest jeden element. Kolejny element dotyczy tego, jak właśnie też klienci spoglądają na tego rodzaju innowacje. Czy tutaj jakby widać też jakby ochocze przyjmowanie, czy jednak muszą do tego się przekonywać?
Oczywiście to zależy od osoby, to jest jeden faktor, od wieku, od zaawansowania technologicznego, od samoświadomości technologicznej. Za to ja bym patrzył na grube trendy. Grube trendy są następujące. Po pierwsze, żeby być na rynku, żeby coś powodowało, że przekonujemy klienta, musi adresować jakąś niesprawność społeczną, fizyczną. Niesprawnością społeczną dzisiaj jest, że nie możemy się przemieszczać z domu albo nie chcemy dotykać pieniądza, no bo jest on biologicznie bardziej ryzykowny. To jest niesprawność społeczna. Jeżeli jesteśmy w stanie ją elektronicznymi formami płatności zaspokoić, tutaj przykład, nie dotykamy kartą, tylko zbliżamy kartę do terminala, to adaptacja jest o wiele szybsza. I na tej grze dzisiaj to się to opiera. Jeżeli proces autoryzacji mojej płatności w jakimś e-commerce jest skomplikowany, to adaptacja będzie trudna i będzie mniejsza. Jeżeli będzie łatwy i intuicyjny, korzystający z dotychczasowych formatów, to będzie to proste. Przykład. Jeżeli mam moją autoryzację biometryczną, czyli przyjmijmy, że to jest mój odcisk palca w moim telefonie i korzystam z niej na co dzień, to jeżeli tą samą autoryzacją będę chciał się posługiwać przy płatnościach, czyli będę przykładał palec do mojego telefonu, żeby autoryzować jakąś płatność w internecie, to będzie to przechodziło sprawniej, bo znam to rozwiązanie, więc mu ufam. I na tym to dzisiaj polega, jeżeli chodzi o adaptację takich technologii, czy klienci adoptują się i czy ufają takim rozwiązaniom.
Mhm. Wcześniej Pan wspominał odnośnie też bezpieczeństwa, zwiększania się tego bezpieczeństwa i też chciałem temu poświęcić nieco więcej uwagi. Jakby nowe funkcje i rozwiązania, też funkcje bezpieczeństwa, wspomniał Pan także o aplikacjach Android. Jakie właściwie nowe funkcje się pojawiają, które też mają między innymi chronić właśnie nasze bezpieczeństwo, skorzystając właśnie z tych nowych, innowacyjnych technologii?
To jeżeli patrzymy na bezpieczeństwo i wspomniałem o tej biometryce, to może też powiem parę rzeczy o tym, że no ten palec to jest tylko i odcisk naszego palca jest tylko jedną z form, które dzisiaj może być. Może być to też rozpoznanie właśnie twarzy, może być ta autoryzacja poprzez na przykład profil zaufany, więc tych form jest mnóstwo. I wracając z kolei do Androida, przez to, że Android ma 86% udziału w rynku, jeżeli chodzi o systemy operacyjne, czyli rozwiązań, które już dzisiaj są dostępne na tą platformę, jest mnóstwo. One z kolei powodują, że coś, co dzisiaj znamy z naszego innego życia, życia z telefonem, życia z naszym inteligentnym telewizorem, czy w przyszłości z naszą inteligentną lodówką, jesteśmy w stanie przenieść to na terminal. Przykład z życia wzięty, na przykład w niektórych hotelach pana karta lojalnościowa Miles danej linii lotniczej może także dokonywać płatności na tym terminalu poprzez aplikację androidową. Czyli jest w stanie pan używać różnych form płatności i nawet walut, czy to są kryptowaluty, czy to są po prostu pana punkty w jakimś systemie lojalnościowym do dokonania płatności za pomocą systemu Android. Jest to łatwe w stworzeniu, bo ludzi, którzy tworzą aplikacje na Androida, jest bardzo dużo dostępnych na rynku. Z drugiej strony wszyscy znają tę platformę. Z trzeciej strony my jako Ingenico i jako agenci płatniczy, którzy świadczą takie usługi, gwarantujemy bezpieczeństwo tej transakcji. Jest ta elastyczność po stronie sieci retailowych, dostawców usług, tych, którzy są właścicielami i korzystają z tych terminali. Przykład z kolei wzięty z punktu gastronomicznego, czyli z takim terminalem kelner w restauracji na terminalu może przyjmować zamówienie, które od razu jest widoczne na kuchni i szybciej my dostaniemy posiłek. Może później przyjąć na terminalu płatność, a także wydawać nam podsumowanie tego zamówienia w trakcie, żebyśmy widzieli, jaka jest kwota rachunku. To wtedy jest dostępne na jednym urządzeniu. Dzięki temu nam Android, który dzisiaj łączy.
Dobrze, dobrze. Panie Mikołaju, bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę. Moim i Państwa gościem był Pan Mikołaj Bobiński, Sales Director Poland and Baltics w Ingenico Group. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Do widzenia.